Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą. Liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień. Liczę na Ciebie, ufam w Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam w Tobie i nie zawiodę się. Zbyt dobrze wiem, kim jestem, pyłkiem i liściem na wietrze. I wiem, kim jesteś Ty, wielki Boże, więc wołam dzień i noc. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą. Liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień. Liczę na Ciebie, ufam w Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam w Tobie i nie zawiodę.
Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Polski i nie tylko, i całego świata. W systemie miłości dla każdego człowieka, bo wszyscy jesteśmy aniołami, co wyszliśmy z nieba i w Polsce, i na Ukrainie, i w Rosji, w Ameryce, w Afryce, wszędzie, i w Chinach, w Korei Północnej i Południowej. Wszyscy jesteśmy aniołami. I tutaj nie ma wyjątków. Problem jest tylko taki, żeśmy się dali złapać w różne systemy komunistyczne, te ostatnie to są najgorsze, liberalne to jeszcze gorsze, bo liberalizm prowadzi do byle jakości i do poranienia sumienia i duszy. Komunizm to samo robił, ale <clears throat> jeszcze zabijał nas wszystkich. A liberalizm to może aż tak nie zabija, ale niszczy nam duszę i musimy powtórnie powracać na różne planety, na Ziemię, żeby się zbawić. Więc witam Was w systemie miłości również i Franciszka z Asyżu, i świętego Michała Archanioła, który obiecał, że będzie nas chronił. Powiedział mi, że przynosi mi siedem mieczy po to, żeby mówić o tych sprawach również egzystencjalnych i mistycznych, bo to jest najważniejsza wiedza. Wiedza jest tym mieczem.
Bo gdy się nie wie, nie rozumie różnych systemów w świecie, to się im ulega. Największym, najbardziej zdradliwym systemem są nasze zmysły i nasze ciało, bo tak nas kosmici skonstruowali i żeśmy się musieli wcielać w te ciała różne. I teraz zmysły chcą tego świata. Dlatego musimy dążyć drogą do mistyki, żeby zrozumieć zmysły i umieć skonstruować taki system w państwie również, ekonomiczny i społeczny, edukacyjny, w którym będzie mowa o tym, czym jest ludzkie życie, czym jest ludzkie ciało, czym są ludzkie zmysły, aby się wyzwolić z kosmosu i wrócić do nieba, do naszego domu, do naszych rodziców, mamy i taty w niebie. Taki jest sens wszystkiego. <clears throat> Więc przeczytam wam teraz mm, wiersz, który kiedyś napisałem. Później wam przeczytam jeszcze wiersz Waldusia, bo też napisał, przysłał mi dzisiaj, więc przeczytam obydwa. I jeszcze coś powiem, bardzo ważną rzecz dla Polski. Odnowić wiedzę, taki tytuł. Rozpędziły się ścieżki, rozgoniły się systemy, popękały dzwony dogmatów. Przyszła śmierć w porę, w czasie dokwitania złudzeń. Chciano temu zapobiec, lecz przyszła noc w czasie złamanej nieuwagi. Z dzwonu wrażliwości został głuchy dźwięk. Dlatego przyszła śmierć, jak złodziej nocą. Ustawiono straż przy prawie, literze i powierzchowności. Słusznie przyszedł kres. Odchodzą, lecz ulgi już nie przyniosą. Ich ślady będą zatarte. Z labiryntu niewiedzy wystrzelić muszą nowe ścieżki. Bo jest powiedziane, przyjdzie duch prawdy i on doprowadzi was do całej prawdy. To mówił Jezus. Więc trzymajmy się Jezusa, bo Jezus był aniołem, który wspaniałe rzeczy głosił. W Ewangeliach nawet tego nie ma, bo brakłoby ksiąg, żeby to wszystko spisać, więc tylko potem takie różne rzeczy popisali, często nieprawdziwe. <clears throat> Kościół potem to jeszcze dużo pozmieniał. Więc idzie nowy duch, nowa wiedza i będziemy się powoli odbijać od dna. Ojciec Pio powiedział, że Sięgniemy dna i dopiero potem będzie autostrada. I stało się. Naprawdę jest fantastyczna wiadomość, ponieważ prezydent Siemianowic Śląskich założył partię, został przewodniczącym. Wspaniały człowiek duchowy, opiera swoją partię na duchowości, na katolicyzmie, na Bogu. I to jest wspaniała wiadomość dla nas. Ma struktury już, wszystko działa. Trzeba tylko mu mm, wtórować. Niech idzie tą drogą, bo to jest potężna siła prawicowa. Razem z PiS-em, razem z, z suwerenną Polską dokonają wielkiego, wielkich rzeczy. Wielkich rzeczy dokonają, bo prawica zmiecie P O, zmiecie lewactwo, które się szerzy i niszczy nam duszę. I zapobiega <laughs> zbawianiu się. Nie chcę, żebyśmy się zbawiali, tylko tutaj pracowali, harowali dla ich wygody i władzy, do Timmermansa i do całej tej Europy zapłakanej, zasmarkanej, <clears throat> zrytej złem Niemców, Francji. To już nie jest Francja w ogóle. <laughs> Ja mam rodzinę we Francji, więc jak byłem tam paręnaście lat, paręnaście, parę lat temu we Francji, to właśnie kuzyni mi mówili, że to już nie jest Francja, a tam się urodzili. Tam jest już muzułmanizm i, i byle jakość, i walki. Sami zresztą widzicie, co się w telewizorze dzieje. Więc to, co siostra Faustyna zapowiedziała, że idzie iskra z Polski, no to jest właśnie. System Miłości również jest tą iskrą z Polski. Tu mamy swój ruch świadomościowy głównie, gdzie będzie rewolucja nie tylko, przede wszystkim duchowa. Musimy pozmieniać wiele rzeczy poprzez wiedzę w Kościele. Wtedy dopiero będzie można ruszyć jeszcze bardziej w tym kierunku, aby państwo funkcjonowało bardzo dobrze, nie w ideologii tylko katolickiej, bo to jest też ważne, żeby był katolicyzm, oczywiście będzie, ale żeby był już odnowiony w nowej wiedzy, w nowym spojrzeniu, uniwersalnym, taki, jaki chce właśnie siostra Faustyna i ojciec Pio, o którym, o którym tym systemie właśnie mi mówił. Więc prezydent Siemianowic założył w końcu tą partię. Ja czekałem, obserwowałem, nieraz go słuchałem i bardzo dobrze radził sobie jako prezydent. I bez wielkich huków, bez wielkich mediów udało mu się założyć właśnie struktury i musimy na nich głosować. Na PiS, na suwerenną Polskę i na P J J, czyli <clears throat> Polska jest jedna. Koniecznie, tylko to, bo tylko to może wyzwolić Polskę i mm, od dna nas oderwać. Ja mówię o PiSie cały czas, ponieważ ojciec Pio mi mówił, żeby głosować na PiS w tamtych czasach i jeszcze teraz, ponieważ PiS robi, jest od ciężkiej pracy, od ciężkiej pracy, od ciężkiej roboty, od brudnej roboty. Dlatego pan Siemianowic, prezydent, mógł sobie założyć tą partię, bo PiS zachował suwerenność jeszcze Polski, broni jej i demokracji broni. Oczywiście, że z Kukizem chcieli dużo rzeczy zrobić, ale no niestety jest ciężko. Unia Europejska przeszkadza, podrzuca kłody, Niemcy nas chcą zniszczyć, Rosja już to robi od wielu lat, więc nie jest łatwo. PiS jest od ciężkiej pracy i zrobi to, i robił, i zrobi to. I dopiero następnie właśnie jak J P P będzie już miał lżej. Będzie miał lżej, będzie można wprowadzać to, co chciał Kukiz, właśnie żeby byli, żeby była demokracja bezpośrednia, oczywiście, że tak, żeby były polskie produkty, żebyśmy mogli zasoby z naszej ziemi wydobywać, bo ich mamy mnóstwo, nie tylko atom, przecież węgiel można też wydobywać i robić z niego gaz i różne rzeczy, tylko trzeba jeszcze pomyśleć. Chińczycy to potrafią robić, więc można współpracować z Chińczykami, z całym światem. Byle była mm, mm, wielka sprawa, czyli miłość, przebaczenie, uniwersalizm i religia, która prowadzi do Boga, a nie do fanatyzmu katolickiego, czy muzułmańskiego, czy jakiegokolwiek innego. Wszystko można w tym, który mnie umacnia, to święty Paweł już o tym mówił. Więc musimy iść w kierunku duchowości, mistyki, gdzie państwo wchodzi w tory transcendencji i jest pięknie prowadzone właśnie tak przez takich ludzi jak między innymi pan Rafał Piecha, prezydent i szef partii. <clears throat> Nasz, nasz wspaniały Andrzej Duda, prezydent również, Mateusz Morawiecki, wspaniały człowiek, wielu innych w, po, po prawicy wspaniałych ludzi, naprawdę. Pan Jarosław Kaczyński jest bardzo mądry, oczytany, wie, wyczuwa, ma dobrą intuicję, wie, co trzeba robić, jak wyprzedzać czas, żeby nam nie zagrozili. I robił to. Pewno, że PiSowi wszystkiego się nie da, nie uda zrobić, się nie da, bo to trudna sprawa. Przecież wiecie, jak nasza lewica i Tusk i inni jak niszczą Polskę i niszczą PiS, a PiS chciałby więcej. Lecz wszystkie drogi nam zamykają. <clears throat> Czepiają się jakichś różnych rzeczy, kamieni milowych. Niemcy nas po prostu chcą zniszczyć. Dlatego nie, nie wolno się dać. Musimy stanąć z kolan, tak jak ojciec Pio mówił. I powiedzieć sobie prawdę.
jaka jest i musimy po prostu odbudować wartości. Wartości miłości, wartości duszy, wartości naszego życia, szlachetności, odbudować cnoty, piękną edukację do miłości, żeby uczyć o miłości, a nie tylko o technologiach i, i o tabliczkę mnożenia tylko uczyć. To jest za mało. Dlatego ten duch właśnie idzie i siostra Faustyna o tym mówiła, ojciec Pio mówi, że będą wielkie zmiany. Ponad dwadzieścia lat temu mi już to o tym mówił. No i te zmiany właśnie nadchodzą. PiS, jak ojciec mówi, że jest walcem, dlatego kazał nagłosować i jest od ciężkiej pracy, walcuje tych peowców wszystkich, tych, tą komunę, tych, tych lewaków, tych liberałów, tych, tych wszystkich urzędników z Brukseli. Tam Mateusz Morawiecki jedzie i trochę im nagada i właśnie o to chodzi. Same prawicowe takie ruchy jak właśnie jak pana Rafała, partia nie dałaby rady. To dzięki PiSowi właśnie on teraz może zacząć działać. To wszystko jest ustalone już z nieba. Tak miało być. PiS i potem następni, następni. I PiS będzie też uczestniczy w tym systemie miłości, w systemie iskry z Polski. Wszyscy razem, ale to właśnie tak się układa. I teraz siły trzeba zewrzeć i do przodu. Radio Maryja, Telewizja Trwam też się do tego przysłużyła, do tej iskry z Polski. Chociaż oni jeszcze <laughs> mają takie poglądy, ale które ja prostuję właśnie. Mówię więcej o tych sprawach, ale to dopiero przyszłość będzie. Na razie musimy się trzymać Kościoła taki, jaki jest, bo nie zmieni wszystkiego, nie da się. To są lata pracy, lata studiów nad takimi tekstami, jak ja na przykład napisałem, widzicie, o, te trzy książki. To jest to. Dwie już są, trzecia wyjdzie za jakiś czas. Tu są wszystkie opisane rzeczy do rozwoju duchowego, które mi ojciec Pio kazał pisać. No to pisałem. I to wszystko jest to przygotowanie dla Polski, żeby była piękna i wspaniała, żeby była od, od morza do morza. <laughs> Chcielibyśmy, nie? <clears throat> Będzie wielka Unia, ale nie ta europejska, co, co Niemcy założyli i Ruscy. <clears throat> To będzie coś innego. Nie Schuman, Schuman to szumy tylko same są z tego wszystkiego. To będzie inna, na bardziej uniwersalnym, duchowym podłożu, transcendentalnym podłożu będą wszystkie te Unia, nowe, nowa generacja myślenia, nowe spojrzenie, nowa iskra, nowy płomień, nie stary. To, co Jezus mówił, że nie wlewa się młodego wina do starych bukłaków, bo popękają. Więc my musimy odejść od takiej Unii, jaka jest. Musimy stworzyć coś nowego. I pan Rafał Piecha i Solidarność Polska, pan Duda z Solidarności, również wspaniały człowiek, którego Tusk pajacem nazwał, czy pędrakiem, czy jakoś tak. Po prostu P O jest straszne, to jest zła partia niemiecka i ma zęby i pazury do zjedzenia Polaków. Nie wolno na nich głosować, to jest po prostu mm, z powrotem komuna wraca. Jeszcze gorsza niż, niż ten komunizm, który był. Więc prawica się łączy, wspaniale rzeczy, muszą się teraz dogadać. PiS musi się troszkę przybliżyć do, do pana mm, Piechy, do tej J P P. I J P P też muszą troszkę być tolerancyjni bardziej do PiSu, bo to jest jedna sprawa, to jest jedna prawica. I trzeba tak dążyć do tego. I w systemie miłości właśnie, żeby system miłości był po jednej i po drugiej stronie, łączył wszystkich. Bo bez miłości nic nie zrobimy. Będziemy się mm, krzyczeć na siebie, nawet po prawicy. Nie wolno tego robić. Jak idziemy do Boga, to idziemy razem z Bogiem do, do, do wyzwolenia Polski, jeszcze innych krajom, krajom pomóc, ale nie w sposób fanatyczny, tylko w sposób uniwersalny, gdzie jest peł, pełno miłości, pełno przebaczenia i miłości do wszystkich, jak ojciec mówił. Miłość do wszystkich zbawia i dobro zbawia, tylko te rzeczy. Ale musimy ostro widzieć, jak ciągle podkreślam, systemy. Systemy musimy potępiać, takie właśnie jak komunizm, liberalizm, bo to są złe systemy, które do niczego nie prowadzą. Nie prowadzą duszy do nieba, tylko do tego świata. Ten świat nas nie interesuje, bo przecież umieramy. Już niedługo umrzemy. Rodzimy się, już za pięć minut umierasz. Więc musimy mieć inną filozofię. I właśnie Polska jest jedna, idzie dobrą drogą, bo do Boga. Bardzo dobrze. A ja mam za zadanie, żeby przemieniać świadomość jeszcze wyżej, jeszcze inaczej, głębiej, głównie od strony tej religijnej, żeby ją przebić, ten balon dogmatów i innych rzeczy, żeby pokazać, że prawda jest jeszcze inna, głębsza niż nam się wydaje. I do tego właśnie to jest ta moja dobra wiadomość na dzisiaj, że cieszę się bardzo, że, że Rafał Piecha założył partię i musimy na nich głosować, na PiS i na suwerenną Polskę, bo jeszcze PiS jest bardzo potrzebny, suwerenna Polska tak samo, bo sobie nie poradzimy bez nich. Nie poradzimy, bo P O wygra i zniszczy Polskę do końca. Więc musimy razem wspólnie działać na rzecz właśnie tego, tego podejścia. Moje zadanie jest mówienie o tym i łączenie tych elementów prawicowych. <clears throat> No nie lewicowych. A ci z lewej strony, jak chcą się nawrócić, to bardzo proszę, mogą się zapisać do którejś z partii prawicowych i tam promować ducha Boga, Matkę Najświętszą, Jezusa, może być i Krishnę, <laughs> jak chcą, bo przecież to nie ma różnicy w niebie, czy, czy Buddę, Budda też jest przecież jakby Jezusem. Wszyscy jesteśmy, stanowimy jedną wspólnotę. Dlatego Fula Horak mówiła o Jezusie, to wam teraz przytoczę znowu. To jest jedyny emanujący zespół umysłu światłości. I nieważne, czy to jest, jesteś katolikiem, czy jesteś muzułmaninem, czy jesteś buddystą, hindusem. Jedyny emanujący zespół umysłu światłości. Jeśli mamy umysły światłości, ducha światłości w sobie, to kochamy wszystkich jednakowo, chcemy być dobrzy i pracujemy nad, nad światem, nad państwami, nad strukturą, aby ekonomia była piękna i duchowa, żeby świeckość była boska i żeby wszystko dążyło do wyzwolenia się spod tego jarzma kosmosu. I to wszystko. <clears throat> To teraz przeczytam wam Waldzia wiersz, który dzisiaj mi przysłał. Wolna wola. Jakże wielki dar otrzymaliśmy od Ciebie, Boże. Jesteśmy istotami świetlistymi, którym dałeś wolność. Jesteśmy duszami, które mogą wszystko. Jakże wielka jest Twoja miłość do nas. Tak wielka, że pozwoliłeś nam nawet na wyjście z raju. A przecież mogłeś jednym tchnieniem pozbawić nas wolności i miałbyś nas zawsze przy sobie blisko. I zawsze posłusznych i wielbiących Cię modlitwą i śpiewem. A jednak dałeś nam wolność wyboru. Możemy tworzyć pieśni, czarować słowem, upajać obrazem. Możemy kreować rzeczywistość, mając nieskończoną ilość możliwości wyboru w każdej sekundzie naszego życia. Możemy kochać bez granic, możemy żyć nieskończenie, ale możemy też burzyć, krzywdzić, niszczyć i zabijać. Ale nawet wtedy nas nie przekreślasz i dajesz szansę powrotu. Tak bardzo nas kochasz, że dopuszczasz nawet zło, które czynimy. Bezustannie mając nadzieję, że w końcu się przebudzimy.
I postanowimy powrócić ponownie w Twoje ramiona. Twoja miłość jest dla nas niepojęta i nieodgadniona. Jakże możesz aż tak kochać? A jednak Bóg potrafi kochać. Nawet jak widzi, że czynimy zło, to jednak kocha nas wszystkich jednakowo i będzie nas bronił, nawet tych najgorszych z nas. Ojciec Pio kiedyś właśnie mówił, że Bóg jest jak matka. <clears throat> Jak matka na przykład ma syna i ten syn zrobi bardzo, bardzo coś złego. Bardzo złego, że komuś odebrał życie. I sąd nad nim jest okrutny oczywiście. I ta matka przychodzi do sądu i broni swojego syna. Tak było zresztą z Majką, bo wam opowiadałem o Majce, która się opiekuje tam rodziną trochę. <clears throat> Tam mieszkałem długi czas. Z Majką było to samo. Chłopak, który dźgał Majkę nożem, no oczywiście straciła pamięć, no nie, jest ubezwłasnowolniona. <clears throat> I mama tego chłopaka w sądzie broniła go. Broniła go, pomimo że w jej, u Majki w domu ją dźgał, czternaście ciosów dostała tutaj. Przebiło serce, płuca, wszystko. Krew się wylała pięć litrów, ledwo ją uratowali, przyjechała karetka. <clears throat> I mama broniła swojego syna. Dostał chyba jedenaście lat, po sześciu wyszedł. Za usiłowanie morderstwa. I taki jest Bóg, ojciec Pio mówił właśnie, że mama, podobny do mamy, będzie broniła swoje dziecko nawet w sądzie. Więc wszystkich broni Bóg. Bóg jest miłosierny i dobry. To, co Faustyna mówiła, że Bóg jest miłosierny. Jest tam jakiś tekst nawet, ale oczywiście dzienniczek Faustyny już został przekształcony, był, pierwotnie był inny. Ale tam, tam o tym piekle i tak dalej. No tak musiała, musieli zrobić, bo, bo było wbrew doktrynie kościelnej. Ale to było inaczej. Chociaż jakiś tam fragment się zachował, gdzie Faustyna mówi, że nie ma jeszcze jakby w piekle nikogo, że Bóg jest miłosierny. Ojciec Pio nam mówi oczywiście, że nie ma piekła. To jest wymysł tylko kościelny, ludzki. Więc y, <clears throat> piekło, no po co piekło miałby Bóg stwarzać? I potem jeszcze tym piekłem musiałby zarządzać, to więc ile energii, czasu i wszystkiego. Bez sensu kompletnie. Kościół po prostu zrobił taką doktrynę fatalną, że To się nie mieści w głowie. <laughs> Dlatego to wszystko trzeba pozmieniać. I ojciec Pio kiedyś właśnie mi powiedział, że Kościół zamknął na klucz wiedzę w Watykanie. I sam nie korzysta z tej wiedzy i innych tam nie wpuszcza do tych archiwów. Więc kiedyś to wyjdzie, ale ja już mówię o tych sprawach, bo ojciec Pio niezależnie kazał mi pisać, więc znacie już tą prawdę, że tak jest właśnie, a na potwierdzenie będzie kiedyś to, jak ci archiwa watykańskie się otworzą i tam będzie właśnie to, o czym ja tu mówię. Poza tym są jeszcze też pisma Franciszka z Asyżu. Też mi ojciec Pio powiedział, że kapłani ukryli te pisma. Tylko im być może, że będziemy mogli dojść do tych pism kiedyś jeszcze też. I tam też o tych sprawach jest. Więc cieszę się bardzo. Na koniec wam powiem jeszcze raz, że głosujemy na J P P, na P, tak, nie, nie, P, Polska jest jedna, na P J J, odwrotnie, <laughs> muszę się przyzwyczaić do tej nazwy, czyli na Rafała. Teraz mieli konwencję piękną, partyjną i przewodniczący Rafał Piecha właśnie jest szefem tej partii, wspaniale przemawiał. Na nich trzeba głosować, na PiS i na suwerenną Polskę. I na Kukiza oczywiście. Wszystko, co jest po prawicy. Lewicy trzeba odstawić, niech sobie idzie w czeluście ze swoimi ideologiami. Natomiast ludzie z lewicy powinni się nawrócić, jeśli chcą się zbawiać i iść w dobrym kierunku, bo Unia Europejska idzie w kompletnie złym kierunku. Doprowadzi do wojny. Już jest ta wojna. To wszystko przez Niemcy, że przez te nitki gazowe i tak dalej, to się właśnie teraz yy, mści. Ta wojna jest winą Niemców i tych wszystkich, którzy popierali Merkelową, bo paśli zbrodniarza i teraz rzuca bomby na, na miasta, na budynki, na szpitale, na przedszkola. To jest wina Niemiec, którzy już dawno są dogadani. Ojciec Pio nam mówił właśnie, że już dawno są dogadani nad głowami Polaków, Ruscy z Niemcami. I właśnie tak się dzieje. Ale z Polski idzie iskra i tutaj wyjdzie piękna rewolucja ekonomiczna i rewolucja duchowa. I tego się trzymajmy, tej iskry z Polski. To, co mówiła mi siostra Faustyna. Więc wspieramy Rafała Piechę, jego partię, PiS i suwerenną Polskę. Reszta niech sobie idzie swoją drogą, najlepiej <clears throat> prostą, pochyłą w dół. <laughs> To trzymajcie się i pa pa.